Kochanie, czy już możesz się zatrzymać? Czy możesz już nie szarpać się z rzeczywistością? Czy możesz po prostu odpocząć? Jak ci mam to pokazać? Jak ci mam o tym przypomnieć, że tak naprawdę wszystko tutaj jest dla ciebie? I kiedy patrzę na ciebie, kiedy patrzę i widzę to piękno, a ty wciąż nie pamiętasz, zastanawiam się, czy przyjdzie ten moment, ale wiem, głęboko w sobie wiem, że oczywiście, że się objawi to, co jest prawdą dla każdego. Kochanie, ty już nie musisz walczyć z rzeczywistością. Możesz odpocząć. Wszystko ciebie tu kocha, wszystko cię wspiera i mogę tak bez końca mówić do ciebie. Może już znudziło ciebie trochę to moje mówienie, ale coś przypomina na różne sposoby, coś cię budzi i szepcze do ciebie: kochanie, spokojnie, jest dobrze, jest naprawdę dobrze, perfekcja. Możesz się już uspokoić. Przestań biec, nie szukaj niczego, wszystko jest na miejscu, wiesz? Tak naprawdę wszystko jest tutaj na miejscu. Cały majestat Boga jest w tobie, kochanie. Ten blask w tobie, okryty iluzjami opowieści. To wszystko może się teraz rozpuścić, kiedy sobie pozwolisz. Pozwól sobie. Ja tu jestem, przypominam ci tylko, ile piękna jest w tobie. Możesz po prostu się uśmiechnąć i być. I być tak lekko, jak może nigdy dotąd, ale ta lekkość jest tym odpuszczeniem. Nie możesz kontrolować świata formy. Możesz go świadomie tworzyć. Więc poczuj, jak wszystko w tobie się rozpuszcza. Wszystko w tobie jest objęte tą bezwarunkową miłością właśnie teraz, kochanie. No cóż można tutaj dodać? Nie mam wątpliwości, że jesteś taką piękną odsłoną Boga tutaj.
Ten cały wymiar wątpliwości, dualności, podziału, presji, to wszystko miało swój pozorny czas, ale teraz jest ten moment, że możesz to zmienić. Zmiana percepcji i gdzie jesteś? Czy jesteś ze mną tutaj? Powiedz, czy tutaj jesteś? Czy myśl może ciągnie cię w inną stronę? Znowu kolejna teza. Znowu czegoś szukasz? Nie musisz już. Odpocznij, kochanie, baw się życiem, kreuj. Jak pięknie jest kreować z poziomu twojego otwartego serca. Wszystko ci się tam objawia. Wszystkie potencjały są widziane, dostrzegane, ponieważ twoja wibracja jest tą miłosną wibracją, a czegoż może zabraknąć? Miłości. Więc uśmiechnij się teraz po prostu. Postaraj się nie dyskutować. Jak to jest, kiedy naprawdę sobie pozwolisz nie dyskutować z umysłem? Po co z nim dyskutować? <laughs> Wcale nie musisz. Ktoś ci powiedział, że musisz? Zawsze możesz zmienić zdanie. Jak to jest po prostu całą uwagę mieć tutaj, w teraźniejszości, na oddechu, na tej pięknie wibrującej myśli, która cię wznosi. Ty dobrze znasz różnicę. Bardzo dobrze znasz różnicę. Jak pojawiają się te myśli, które ściągają cię do pewnego poziomu. Tam, gdzie być może jeszcze potrzebujesz przyjrzeć się pewnym uwarunkowaniom. Wszystko jest w porządku. Ale wiesz, jak to jest zwrócić się do tej myśli lekkiej, wibrującej nadzieją, otwartością, pokazującej wszystkie możliwości Boga. Kto tutaj może być w jakiś sposób ograniczony? Kiedy nieograniczoność przemawia przez wszystko, kochanie, po prostu Tak po prostu zatrzymaj się w tym. Uśmiechnij się i powiedz, jest naprawdę świetnie. Cudowne dzieło Boga w tobie. Niech zostanie przyjęte w całości. Doskonałość w tobie rozpoznana ostatecznie. I koniec, posprzątany. Wszystko gotowe. Możesz teraz się bawić w tym nowym świecie. Nieważne, o czym mówią gdzieś tam, o kimś, to nie dotyczy ciebie. Ty wiesz głęboko w sobie, że ten świat jest opowieścią i już nie potrzebujesz projektować dramatów. Po prostu przynoszę ci tutaj w darze tą informację, to przypomnienie o tobie, o Bogu, o miłości. Ja wiem, słowa nie są w stanie dotknąć prawdy w taki sposób, ale w jakiś subtelnym tutaj szczególe nawigują cię, aby świadomość zbiorowa nie pochłonęła, nie okryła blasku twojego serca. Więc możemy się bawić w ten sposób. Dzisiaj właśnie w taki, a nie inny sposób płynie przeze mnie to, co jest mówione. I cóż, uśmiecham się, bo czuję teraz ten moment, kiedy ty słuchasz i słyszysz i pozwalasz sobie usłyszeć, jak to jest nie odwracać się i pozostać, pozostać tutaj. Kochanie, dziękuję, że jesteś.